Będą dbać o interesy mysłowickiej młodzieży i brać czynny udział w życiu naszego miasta. W poniedziałek siódmego czerwca odbyła się sesja inauguracyjna Młodzieżowej Rady Miasta Mysłowice siódmej kadencji, podczas której młodzi ludzie złożyli ślubowanie i wybrali prezydium, przewodniczącego, jego zastępcę i sekretarza rady.
Młodzieżowa Rada Miasta to, można powiedzieć, taka mała kuźnia talentów samorządowych. To są młodzi ludzie, przedstawiciele naszych szkół, którzy w przyszłości mogą również zostać radnymi miejskimi, radnymi dzielnicowymi, a nawet parlamentarzystami. Uważam, że takie doświadczenie, jak tutaj na sali zdobędą, nie zdobędą ani w szkole, ani w domu.
Wśród dwudziestu trzech nowych radnych są między innymi młodzieżowa prezydent naszego miasta czy posłanka Sejmu Dzieci i Młodzieży. Nie wszyscy uczą się w Mysłowicach, ale wszyscy tu mieszkają i wszyscy chcą działać na rzecz swojego miasta.
Chciałabym, żeby zaczęło się dziać, żeby młodzież się bardziej angażowała. Chciałabym zorganizować przede wszystkim więcej takich gier miejskich, postawić na integrację, bo sama widzę, jak no, ta młodzież się sama nie integruje i trzeba coś zorganizować.
Instytucja Młodzieżowej Rady powróciła po dwóch latach nieobecności spowodowanych pandemią. Młodzi samorządowcy muszą teraz przypomnieć o sobie mieszkańcom. Na szczęście ani pomysłów, ani entuzjazmu im nie brakuje.
Mamy właśnie taki pomysł, żeby wspólnie, nie tylko jako sama rada, ale właśnie jako cała młodzież miasta Mysłowice, a przynajmniej ci, którzy chcą się zaangażować, żeby mieli właśnie szansę się zaangażować właśnie na wspólne nasze takie dobro, w taką pozytywną energię, dzięki której będziemy mogli budować dobre, piękne miasto.
Są pomysły, na przykład sprzedawanie waty cukrowej jako zbiórka na przykład na schronisko miejskie i nie tylko.
W ubiegłych latach młodzieżowi radni współorganizowali między innymi memoriał Agaty Mróz-Olszewskiej, Mysłowickie Dni Seniora, finały WOŚP-u i inne imprezy charytatywne. Rozmawiali też o ważnych dla młodzieży kwestiach, jak między innymi akceptacja wśród rówieśników czy depresja młodych ludzi. dwudziestu trzech nowych radnych swoją funkcję będzie pełniło społecznie. Urzędować będą przez najbliższe dwa lata. Listę ich nazwisk znajdziecie na i t v m kropka p l.